Nazywam się Dariusz Kędzierski, jestem organizatorem dzisiejszego Marszu Milczenia, czyli zgromadzenia publicznego, które przeszło w Bydgoszczy z Placu Wolności do Amfiteatru na ulicy Mostowej. Po co to robimy? Robimy to dlatego, że nie zgadzamy się na homofobię, która panuje w naszym społeczeństwie. Nie zgadzamy się na to, abyśmy my jako geje, biseksualiści, osoby lesbijki czy osoby transseksualne, transpłciowe, żebyśmy byli zmuszani do milczenia, a do tego milczenia często jesteśmy zmuszani. Ja znam przypadek osobiście, kiedy kolegę wyrzucono z domu za to, że powiedział, że jest gejem. Tak być nie powinno, przeciwko temu protestujemy. Protestujemy również przeciwko temu, yy, kiedy nas wyzywają, tak? Kiedy używa się wobec nas obraźliwych słów, a słowo pedał jest jednym z najbardziej obraźliwych słów w języku polskim, tak dowodzą badania. I w tym momencie powinniśmy na to reagować. Nikt w tym kraju nie powinien być przezywany od pedałów. Jeżeli słyszysz słowo pedał, to reaguj. Dlatego nie milcz. I właśnie w proteście przeciwko temu milczeniu przyszliśmy dzisiaj ulicę Bydgoszczy.